Now for a deadly illusion known as the spike torture.
Przygotujcie się na torturę kolców.
The torture chamber is filled with twenty-six stainless steel spikes.
Komorę wypełnia dwadzieścia sześć stalowych kolców.
The spikes are two feet long.
Każdy z nich ma ponad pół metra długości.
They're very real
Są prawdziwe i bardzo ostre.
and very sharp. Looks like this is gonna be a sticky situation.
Ciężko będzie.
Even the masked magician wouldn't tempt fate with a dangerous trick like this, so he's found a willing stand-in, his beautiful assistant.
Nawet magik w masce nie ma na to dość odwagi. Znalazł więc chętną zastępczynię, swą piękną asystentkę.
She knows the drill.
Dziewczyna wie, o co chodzi.
A little hypnosis and she's ready for anything.
Odrobina hipnozy i jest gotowa.
Hey, this guy's good.
Dobry jest.
What's his secret?
Jak on to robi?
The assistant steps into position and is secured with shackles that are welded to the steel wall of the chamber.
Asystentka wchodzi do komory, gdzie zostaje przykuta do stalowej ściany.
Hypnosis or not, this girl's pretty brave.
Odważna, nawet w hipnozie.
Let's peek through the window.
Zerknijmy przez okno.
She's still there, still breathing, still beautiful.
Jest. Oddycha. Jaka piękna.
Looks like she might be having some second thoughts.
Wygląda, jakby się rozmyśliła.
Too late.
Za późno.
The magician is ready to begin the painful procedure.
Magik już rozpoczął swe dzieło.
The machine is set in motion.
Maszyna ruszyła.
Once the button is pushed, there's no way to stop it, not even by screaming.
Po naciśnięciu guzika nic jej nie zatrzyma. Nawet krzyki.
But the screams wouldn't last long because the force of the spikes is enough to cause instant death.
Nie potrwają zresztą długo. Śmierć nastąpi natychmiast.
Good thing he's got three other assistants.
Dobrze, że ma jeszcze trzy asystentki.
Ah, at last some penetrating television.
Telewizja penetrująca.
We can see that the spikes are passing right through the assistant's body and coming out the front of the torture chamber.
Widzimy, jak kolce wnikają w ciało dziewczyny i pojawiają się z przodu komory tortur.
Puncture perfect.
Pięknie trafiły.
The masked magician has done it again.
Znów mu się udało.
So how did our lovely assistant avoid getting impaled by the spikes?
W jaki sposób piękna asystentka uniknęła podziurawienia?
Here's the secret.
Oto tajemnica.
While all the spikes are extremely sharp,
Kolce są bardzo ostre.
most of them pass through the torture chamber without ever touching the assistant.
Większość z nich nie dotyka ciała dziewczyny.
The spikes that do touch her have been specially rigged.
Te, które mają się z nim zetknąć, zostały specjalnie spreparowane.
Just as they are about to pierce her body, the sharp steel tips automatically retract into the shafts.
Tuż przed kontaktem z przeszkodą ich końcówki chowają się.
The machine has been custom designed for this particular assistant's measurements.
Urządzenie zostało przystosowane do wymiarów tej konkretnej osoby.
The tips have been preset to retract just centimeters from her body.
Końce kolców chowają się w ostatniej chwili.
But what keeps the shafts from crushing the assistant?
Ale dlaczego dziewczyna nie została zmiażdżona?
They're not really moving. It's an optical illusion created by the other spikes that are moving around it.
Te kolce są nieruchome. To złudzenie optyczne spowodowane ruchem pozostałych szpikulców.
But if the tips simply retract, why do they seem to pierce the front of the torture chamber?
Jeżeli końcówki się cofają, to w jaki sposób pojawiają się z przodu komory?
The answer's easy.
To proste.
There's a matching set of spikes hidden in the front wall.
Kolce są ukryte w przedniej ścianie.
Taking off the front panel, you can see that the phony set of spikes is lined up with the spikes that are supposedly being driven into the assistant's back.
Po jej zdemontowaniu widzimy, że pokrywają się z tymi, które miały przebić asystentkę.
As the mechanism guiding the real spikes makes contact with the front wall, the phony set of spikes is pushed out, making it look like the assistant is being impaled.
Kiedy prawdziwe kolce wchodzą w otwory, fałszywe są wypychane. Mamy wrażenie, że dziewczyna została przebita.
But looks can be deceiving.
Ale wzrok bywa zwodniczy.
Now the masked magician will try to cheat death once more as he faces the razor-sharp blade of the guillotine.
Magik w masce ponownie wymknie się śmierci. Tym razem na gilotynie.
That's one way to make coleslaw.
Można nią szatkować kapustę.
The magician enters dressed in the traditional condemned man's robes.
Magik jest ubrany w strój skazańca.
The ladies bid their fond farewells, and
Dziewczęta żegnają się z nim.
up he goes.
Nadszedł czas.
Nice knowing you, masked man.
Miło było pana poznać.
His assistants strap him to a bodyboard to keep him from running away.
Asystentki przywiązują go do deski, żeby nie mógł uciec.
No chance of that.
Nie ma szans.
He's scared stiff.
Aż zesztywniał ze strachu.
His head is then locked in the metal restraint, and his body is lowered into position beneath the blade.
Jego głowa zostaje umieszczona w stalowych okowach pod ostrzem noża.
I assure you this is a real guillotine.
To prawdziwa gilotyna.
No shortcuts here.
Nie jakaś zabawka.
Next, his head is secured with the wooden stocks.
Głowa jest unieruchomiona dybami.
He's not going anywhere.
Nigdzie nie ucieknie.
One last check on the restraints,
Ostatni sprawdzian więzów
and here comes the executioner.
i pojawia się kat.
He's got his work cut out for him.
Wszystko gotowe do egzekucji.
I can't bear to watch.
Nie mogę na to patrzeć.
Is it over?
Już?
Of course not. Not when the executioner is the masked magician.
Oczywiście, że nie. Przecież kat to magik w masce.
So how does he do it?
Jak to zrobił?
Here's the secret.
Już wyjaśniamy.
As the illusion begins, the magician makes his dramatic entrance, cloaked in the condemned man's robe.
Kiedy magik pojawia się w kostiumie skazańca, właśnie ten kostium stanowi pierwszą wskazówkę.
The costume should have been your first clue that something was up. Beneath the hood is a duplicate mask that covers the magician's everyday mask,
Nasz bohater na znanej nam masce ma drugą
and a head-shaped shell which takes the place of his real head.
i sztuczną głowę, która zastąpi prawdziwą.
Without the robe, you can see that the magician is also wearing a form-fitting body cast.
Pod kostiumem znajduje się skorupa o kształcie jego ciała.
While it looks like the assistants are helping him get into position, they're really grabbing the shoulders of the fake body and separating it from the magician.
Kiedy asystentki doprowadzają go do deski, zdejmują z niego fałszywe ciało.
Now watch the move without the robe in place.
Przyjrzyjcie się.
That's one way to skin a magician.
Tylko tak da się obedrzeć magika ze skóry.
Even though the magician is no longer inside the robe, the fake body holds his shape.
Choć uciekł ze swego kostiumu, skorupa zachowuje kształt ciała.
The assistants strap it in place to keep the form and head in an upright position.
Asystentki układają ją w odpowiedniej pozycji.
But where does the magician go?
Gdzie się podział magik?
Hidden in the platform is a spring-loaded trapdoor that allows him to escape.
Ukryty pod zaopatrzoną w sprężynę klapą.
He's got plenty of room to drop down, turn, and continue down a slide that's built into the staircase.
Ma tu dość miejsca, by się obrócić i zsunąć pod schodami.
This cutaway view shows his movement through the stairs.
Teraz to widzimy.
Dead man sliding. At the bottom of the staircase, he slips out unnoticed.
Po dotarciu na dół oddala się, niezauważony.
As the fake body is lowered into position, the magician puts on the executioner's robe and heads back up to the platform.
Kiedy pod nożem układane jest jego fałszywe ciało, on sam zakłada kostium kata i wraca na platformę.
The stage is set.
Wszystko gotowe.
The deadly blade severs the fake head,
Ostrze ucina sztuczną głowę,
and the masked magician lives on.
a magik żyje.
Pretty sharp, huh?
Ostry numer, co?
Next, is the masked magician someone you know?
Czy magik w masce to ktoś, kogo znamy?
Find out who he is and why he did it.
Niedługo się tego dowiecie.
But first, can the magician escape from this six-foot grave before his air runs out?
Ale najpierw, czy uda mu się uciec z grobu, zanim się udusi?
The answer when magic's biggest secrets are finally revealed.
Odpowiedź poznacie po przerwie.